Bo tak się, moi drodzy Ukraińcy, nie robi. Ta akcja z oblaniem farbą ambasadora rosyjskiego była kompletnie nie na miejscu. Zadaniem Polski jest tak naprawdę ochrona dyplomatów i chcąc, nie chcąc, polskie państwo ma chronić tego ambasadora rosyjskiego. Dostaliście, moi drodzy, od nas wszystko, dostaliście ogromną pomoc, więc tak naprawdę to uszanujcie i nie róbcie takich prowokacji, szczególnie tutaj na terenie naszego kraju. Protestujmy. Jeżeli pójdziecie pod ambasadę protestować, wielu Polaków z was wesprze. Jeżeli wyjdziecie na ulicę protestować o wolną Ukrainę, wielu Polaków was wesprze. Ale nie róbcie takich prowokacji. Jeżeli chcecie się bić z ruskimi, wróćcie do siebie. Myślę, że wasza armia naprawdę z otwartymi ramionami was przyjmie.